Ten sam dzień, 8 kwiecień, parę minut później ciągłem z garażu nowe roślinki, które musieliśmy przetrzymać w garażu z uwagi na mrozy. Zamarzło. Co to mamy? Pierwsze wisnia piłkowana kanzan. No wiadomo, ta różowa. Może tak będzie wyglądać kiedyś. No, takie dobre, ponad 2 metry. Tutaj mamy dwa rokitniki. To coś. Tu jest jakaś sosna, nie pamiętam. A tutaj, a tutaj, tutaj nie ma karteczki. Ale, kurczę, no ze 3 metry, może więcej. Ambrowiec amerykanski będzie robił zacień. Kolejny głogownik. To akurat nam się przyjęło. I magnolia, bo kupiliśmy przez internet rok temu takie kikuty i nic z tego nie wyrosło. Tu mamy jodłę, którą kupiliśmy w markecie w doniczce. I później będzie rokitnik, ta sosna, rokitnik i coś jeszcze, ale jeszcze nie wiemy co. Tu materiał na dokarmienie. Ale jak już jestem, to zobaczmy, co się stało z roślinkami, z drzewkami po przymrozkach. Czy przeżyły? Nie wiem. A, fotowoltaika jest, to dobrze. No, troszeczkę straciły barwy tutaj. Tu ładnie to wygląda. <clears throat> No nie wiem, czy to coś na pewno ucierpiały te pączki, no bo był przymrozek. Ale najgorsze chyba za nami. No, maliny raczej sobie poradziły. Co tu jeszcze mamy? Tak, ty byś się chciał bawić. Grusza, ale to jest jakaś późniejsza odmiana i no jeszcze nic nie wypuściła jeszcze kwiatów. O, tu chyba też przeżył. Oj, zapomniałem, co tutaj mamy. No i ten kwiatostan. To jest sektor najmniej znany przeze mnie. No, czereśnia kolumnowa. O, ciężkie chwile były, ale... O, może tak. Nie patrzyłem w ekranik, więc nie wiedziałem, co nagrywam. Super. I pigwowiec też przeżył. No to wygląda. No, ta laurowiśnia tutaj ma ciężkie chwile po zimie. Dostała sterydy, może się podniesie. No, tu głogownik 1, głogownik 2. I w zasadzie tyle. No, to jeszcze jakiś kwiatostan. No, tutaj te kwiatuszki dostały. Mróz. Zmęczył je. To się nie znam, jakieś żółte coś. I tutaj ta magnolia z internetu. <laughs> No ale to katastrofa. No, to jest chyba nornica. Skubana. Już mam problem z nornicą. Nero, do domu. Chodź. Nero. Chodź. Do domu.